Hej, tu Asia z Ku Niebu Podcast. Chodź, pokażę Ci świetną aplikację, z której korzystam w ciągu dnia, żeby złapać kontakt z Bogiem. Aplikacja nazywa się Biblia, jest z firmy YouVersion. Klikam sobie na nią i mam tutaj dwie opcje modlitwy z przewodnikiem i gwarantuję Ci, że nie zajmą Ci one więcej niż Twoje przeglądanie rolek w internecie. Mamy opcję pierwszą, mamy wstęp do modlitwy, potem mamy fragment oraz wskazówki. To jest naprawdę świetna opcja z tym fragmentem ze Słowa Bożego, bo jeżeli przeraża Cię czytanie Pisma Świętego Ewangeliami, to jest to świetny sposób na to, żeby zapoznać się i oswoić z tym Pismem Świętym. Tutaj mamy kolejną modlitwę oraz zakończenie i wskazówki do tego, co możesz zrobić z tymi dzisiejszymi refleksjami z modlitwy. I gotowe. Potem mamy drugą opcję modlitwy, która zaczyna się właśnie od fragmentu z Pisma Świętego. Potem mamy rozważanie, naprawdę bardzo fajne, rozbudowane. Tutaj mamy wskazówki do refleksji. Znowu modlitwa oraz kolejne wskazówki, co możemy zrobić z tymi refleksjami swoimi. Co możemy zrobić dziś? Tutaj przypomnienie fragmentu i gotowe. Zobacz, jakie to proste. Jeżeli korzystasz z fajnej apki do modlitwy w ciągu dnia, koniecznie pochwal się w komentarzu, a może masz ochotę skorzystać z tej, to też daj znać. Do usłyszenia, Asia. Pa!